Muszę być większa, Turcja po tobie.
Co?
Jajco. Pęcę, pęcę, cała Turcja trafia w moje ręce. Dobra, teraz wy. Nareszcie jestem w końcu duża.
Mam pomysł, moi bracia, może się dołączycie do mnie?
Mówię teraz za wszystkich, że chcemy się dołączyć.
H M M M Kazachstan, chcesz dołączyć do mojego sojuszu antypolskiego, co? Nigdy. A nawet wszystko powiem Polsce. Polska, słuchaj tego, Grecja i ten jej sojusz chcą cię zaatakować i twojego dziadka.
Spokojnie, drogi Kazachstanie, on tylko wymyślił ten sojusz i ma te tereny tylko dlatego, że chce się mocno kozaczyć przed mną.
Aha, czyli cię ostrzegam przed niebezpieczeństwem, a ty nic nie robisz z tego powodu, a nawet idę sobie.